Cześć, tu Kasaya, to kolejny odcinek z gry Kangurek Kao Runda druga na moim kanale. Zaczynamy! Okej. Mroczne doki. Oto mieliśmy ostatnio.
Przygotowuję duży transport.
To już wiem, o co chodzi. Mamy iść do... Gdzie mamy iść? Tam, gdzie pociąg. Gdzie tu pociąg jeździ? Jest za 100. Tutaj? Nie, co to jest?
Bubr nauczy cię skakać na skakance.
Bonus.
Każdy przycisk odpowiada czterem rodzajom skoku.
Okej.
Bubr pokazuje ci, który skok musisz wykonać. Naciśnij przycisk akcji, aby rozpocząć. Na miejsca, gotowi, start!
A, okej. Okej. No tak jest. Do czego to w ogóle służy? Chwilę. Powrót do portu. Dobra. Nie będziemy w te bonusy <laughs> chyba wchodzić. Nie wiem, czy tu mam iść? Może tutaj to było? Coś tutaj jest otwarte, patrzcie. Ej, dużo jest tych bonusowych poziomów. Nie, no tu są doki. Gdzie to jest? Wcześniej nam ten pszczółka pokazała. Ten świetlikowa pszczółka, o. Dobra, to może tutaj, w tą stronę. A tutaj, patrzcie. Ja to jestem normalnie. Uff, w ostatniej chwili zdążyliśmy. Ten jeden wagon. <laughs> Zimowa wioska. Ja lubię zimowe poziomy. Także to mi się podoba. O, tu już jakieś kule. Niech mnie kule nie biją. Już. Dobra, teraz się przydało.
Uważaj, Kao. W miejscach, gdzie jest lód, nie będziesz mógł się zatrzymać. Pamiętaj też, że nie możesz używać podwójnego skoku.
Okej.
Ale z niego łyżwiarz bez łyżew. Łyżew? Łyż. No wiecie, o co chodzi. Dobra, zbieram wszystkie monetki, bo potem jak się okaże zaś, że nie zebrałam jakiejś jednej, to mi będzie smutno. A te kasztaniaki? Jak je tutaj pokonać? Ała. Ej. No. Nie wiem, on jest wolny. O, bądź szybszy. Dobra. O, to było złe. Bardzo złe. Wow. Wow. Tutaj szyszkami trzeba rzucać. Ale chwilę, bo tu mamy jeszcze jakieś rzeczy do pozbierania. Okej. Tu bobry chyba też mieszkają. Dobra. Klawisz akcji. O. Którym to się strzela? Nie, tym się skacze. Którym się strzela? A tym. Czy to się da zestrzelić? Chyba nie. No. Okej. A więc to tak. O nie. Co? Dobra, ale chociaż wiem teraz, którym się strzela. No. Nawet to ogarnęłam. Skok, skok, skok. No! Czemu? To leci obok. Halo. Proszę mnie tu nie trollować. <laughs> Uderzyłam w tą. Au. No ja nie umiem w niego trafić nawet. Da się go tutaj normalnie z łapy strzaskać? Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Nie wiem, co mam wam powiedzieć. Po prostu nie wiem. Czemu on tam celuje? No, on powinien go namierzać chyba, nie?
Dobra. Okej. Dobra. Emocje muszą opaść. Bo czym bardziej się denerwuję, tym gorzej idzie. Biedroneczka zamarznięta. O nie, ja mam ją wykorzystać do ten? Do wejścia? Wybacz, Biedronko. Nie chciałam. Ups. Mam wrażenie, że jakieś sople zaraz na mnie zaczną spadać. Dobra, najpierw sobie tu pozbieramy wszystko. Mamy serduszko. Ale na razie nie jest nam potrzebne. Dzień, dzień. Tak się dało. Poważnie? Ale tam to ja się już nie wrócę, nie? Chociaż nie, no już nie będę się wracać bez przesady. O. No okej. To teraz tu. I możemy sobie iść dalej. Ding, ding. Wow. Zebrałam tą gwiazdkę, tak. Ała! Halo, ja tu mówię do widzów. A ty mnie tutaj... No. No. Ej, a tutaj się da jakoś... Coś tutaj się dało robić. O! O tym się namierza. No, widzicie. No dobra. To teraz tutaj jest całkiem inna rozmowa. Okej. Dobra, czyli tym się celuje. No dobra. Au, ale mnie tutaj podpuścili. I znowu biedna biedroneczka. Okej. O. Ops. Ło, wszystkie aż trzy potrzebowałam. Ej, ale ja i tak chyba nie zbiorę tutaj wszystkich monet. Wydaje mi się, że już na tej ślizgawce ominęłam. Albo i nie. Nie wiem teraz. A! A! Dobra. No pięknie, teraz to po prostu będzie przyjemność.
O! Dobra. Tutaj czekają na nas bombastiki, fantastiki. Ale czemu? Dzień, dzień. No, to tamte na bank się dało też otworzyć. No, to i tak już nie będziemy mieć wszystkich monet. Ale i tak się postaram jak najwięcej zebrać. No, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Uuu. Katapulta. Okej. To o to chodzi? Je mam rozwalać? Czy coś innego? A potem lodowiec może? No właśnie. Ale za mało życia miałam. No, dobra. Ale to jeszcze raz. Czemu tamten jeszcze tutaj strzela do nas? Chwila, którym to się namierzało? Tym. Okej, no dziwne jest to sterowanie tutaj. Idź sobie, otwórz. W sumie tutaj... Okej. Okej, nie mam pytań. Drugi raz wyjechał. Ale jeszcze chciałam tutaj zerknąć, czy nic tu nie jest... O właśnie, schowane. No i bomba. A, przeżyję to, przeżyję. Nie przeżyłam. Może tym łukiem da się je zestrzelić? Nie. Au, no te już mnie tutaj atakują z samego początku. Nieładnie. Ja jestem dla wszystkich taka miła, a oni mnie wszyscy tak nie lubią. Wszyscy pracujecie dla Huntera, który i tak przegra. Dobra. Bo tak trzeba robić, co? To udało się? Nie, jeszcze jedno. Okej. Dobra, <laughs> teraz też tam trzeba doskoczyć. O kurczę, tutaj jeszcze ten.
No. Czemu ja wchodzę w te strzały? Zamiast iść w drugą stronę, to ja się wracam. O, co to za logika w ogóle? Jeszcze pajajonki tutaj. I. No. Dobra. Czy stąd można strzelać? Aha, tak tylko. Dobra. Ej, a chociaż tutaj są te sople. A za nie są gwiazdki, nie? To chyba i tak zeskoczę. Co myślicie? O właśnie. Au! Ale powoli, powoli. Nie wszyscy naraz. Dobra. Okej, to wszyscy? O, i patrzcie. Tu jeszcze była ukryta gwiazdka. No i fajnie. I jeszcze zebraliśmy sobie tutaj bumerangi. Także nie ma tego złego. No i co myślicie? To jest świetlik czy pszczółka? Bo ja mam mieszane uczucia. Wygląda jak pszczółka, ale świeci, więc... O. Czy on sobie robi ze mnie jaja? No dosłownie... Dosłownie sobie ze mnie kpi. Dobra, grunt, że mamy... Dobra, a czemu ta pszczółka nie leci za mną? A! Dobra, dzwoneczek. No au, au, właśnie au. O nie. Ale ominęłam monet. Au. <laughs> Sorka.
Co? Ty już tutaj? Ach, wszędzie cię pełno, ale już niedługo. Ha, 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 ha.
Co ty już tutaj?
O nie, ja wiem, co nas czeka. Podwodny poziom, zdaje się. Znaczy, ła, to jeszcze trochę chyba. Z tego, co kojarzę. Ale nienawidzę podwodnych poziomów. I kosmicznych też nie. Ale wszelkie właśnie zimowe. Albo takie tropikalne, o, też są fajne. Ale zimowe wygrywają. Co tu się dzieje? Będę uciekać?
Teraz cię mam! Jesteś w pułapce, już mi się nie wymkniesz! Zatopić jaskinię!
O nie. Kurczę, i tutaj jeszcze muszę kryształki po drodze zbierać. No nieźle. Czekajcie, kryształek! O nie! <laughs> Nie ten przycisk jeszcze. Dobra, zbiorę tą monetkę. Dobra, już... No. Już nie zbieram tych monet. Ale gwiazdki bym chciała. Bo jak dostaliśmy jakąś umiejętność za te gwiazdki, to znaczy, że za kolejne gwiazdki chyba znowu coś dostaniemy. Więc chciałabym sobie je zbierać. O! Czy tak miało być? Ej, jedną gwiazdkę ominęliśmy. Nie wiem gdzie. No ale dobra, w sumie no nie wyszło aż tak źle. Całkiem dobrze. O, o. Tutaj jesteśmy łyżwiarzami. Okej. Podróż w beczkach. Wiecie, pająku. Ale tu ładnie. Okej, gwiazdka. Coś tutaj będzie na nas leciało? Czy mi się wydaje? Bo ta kamera jakoś dziwnie się odwróciła. Wow! Jeszcze jeden. O ty gadzie. Okej, mam cię. W którą stronę mamy iść?
Okej, może tędy przejdziemy, bo tutaj coś jest więcej. Wiem, że tu są sople. I co, jeszcze raz tutaj musimy przeskoczyć. Dozbierać już te dwie monetki. Okej, tam będzie przejście, ale teraz chyba tu mamy iść. Okej. A ty zaś strzelasz we mnie? O dwóch ich tutaj. No i czemu ja w to włażę? Przecież widzę, że leci. No właśnie, to jestem ja, nie? Przechodzić na chama. <laughs> Zamiast na spokojnie wycelować. O, tutaj uniknąć. Czemu tak dużo trzeba w nich? Dobra, i teraz tym się zająć. Spokojnie. Nikt nas nie goni. A takim przechodzeniem na już, to właśnie to jest zgubne. Okej. O nie. Kurczę, tyle gwiazdek w jednym miejscu. Tu się da sprawdzić? Da się. 12 na 25. W sumie nie rozejrzałam się, czy tam coś nie ma po bokach. Ale chyba nie. Tam jakiś przycisk jest. Aj, zawsze mylę te przyciski. Okej. To sopla, rozumiem, że mam strzelać. Szyszomiotami. Dobra. Czy one się topią, czy mi się wydaje? Chyba tak. Okej, czyli to trzeba na szybko przejść. No właśnie. Właśnie. Oj. Dobra. Dobra. Się bałam, czy starczy, ale starczyło. Chyba tego podwójnego skoku lepiej nie stosować za często. Bo na tym krótkim szybko skaczę. No, gdzieś ty tu we mnie wleciał, koleżko. Okay.
Tu mamy coś. Tu zebranie. A tu? Gdzie mamy iść? Aha, tam teraz. No dobra, wiem, gdzie jesteśmy. Okej, tu zaś będzie przejażdżka. Tutaj się fajnie jedzie, bo w epoce, w sensie no, w tej szalonej przygodzie Skrata. Tak? Skrat mówiło? Skrat, no. To on tam jedzie jak chce, naprawdę, po tym lodzie. Blue. Blue. O nie, ominęłam. No już trudno. No nie, znowu <laughs> Dobra, mam szansę, żeby nadrobić. W sumie na tej pierwszej chyba nie muszę skakać. Czy na tej muszę skakać? Chyba też nie. W sumie te wyskoki nie są tutaj w ogóle wymagane. Okej. O, tutaj jakoś poszło. Tutaj zabrałam wtedy tak pół na pół. O! No i tutaj już. No dobra, chociaż tą gwiazdkę złapałam. Niech będzie. Nie wiem, czy dobrze zrobiłam? Nie miałam tutaj iść chyba. Okej, no dobra, jeszcze raz. Może to jest specjalnie tak, żeby faktycznie się wrócić i... O! I żeby sobie dozbierać to, co tam brakuje. No bo ciężko faktycznie tak za jednym razem to raczej zebrać. No nie! <laughs> Dobra. Ja się zaś teraz nastawiłam na te wyskocznie. Okej. I teraz hop. Okej. Wow! Blue, blue. No! Czemu nie skoczył? Dobra, teraz już muszę to przejść, bo wstyd po prostu, wstyd. Tym bardziej na takich moich ulubionych poziomach, czyli śnieżnych, zimowych, czy no, jak zwał, tak zwał. No dobra.
O. Wow, wow. No coś nie wyskoczył. Czy wy to widzicie? Dobra, no. Może korzystając z okazji, zapraszam was na Discorda. Link w opisie. Możecie dołączyć. No, nie wierzę. Przecież to przechodziłam. Co się dzieje? Że nagle tam nie chcę normalnie skoczyć. No, a! Czemu? Dlaczego? To jest po prostu niemożliwe. Dobra, pełne skupienie. Teraz już przejdę. Easy. <laughs> A ja myślałam, że go muszę uwolnić, a on tutaj jakiś wyciąg narciarski czy coś. Którym się strzela? Zaraz będę grać w skrata i zaś będzie, którym tutaj się celuje, a którym się tu rzuca. Co to było? O nie. Dobra, czyli zaś muszę się skupić. No dobra, to było okej. Ojejku, co to za tańczące gry. Chwila, czy ja czegoś tutaj nie ominęłam? Tych skrzynek chyba się nie da, nie? A. No dobra, to chyba do przodu. Tak mi się wydaje, bo nie... Ała, nie widzę tu nic innego. Prosto w to.
Okej. O, co on tak teraz jakoś zwolnił? Bo było śpieszno wcześniej. Kurczę, ominęłam monetę. Nie. Chociaż nie wiem, ile już ominęłam. Tak prawdę mówiąc. <laughs> Jejku, nawet serduszka nie zebrałam. No, halo. Skaczesz ty? Kolego. Dobra, teraz spróbujemy tutaj. Dobra, chociaż zabrałam tą monetę. Okej. Dobra. Jakoś idzie. Wow, już się bałam. No dobra. Okej. Git. 90 na 100. No, a gdzie te dwa jeszcze były? Te dwie gwiazdki. No dobra. Co, na tym sobie skończymy dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że wam się w miarę podobał.
Świetnie! Zebrałeś 50 gwiazdek i udoskonaliłeś jedną ze swoich umiejętności.
O!
Teraz atak ze skoku jest skuteczniejszy.
Że ten czy ten? O! No i teraz nie ma w ogóle rozmowy. Kozacko. Dobra. To mamy nową umiejętność i tak oto kończymy. Widzimy się w następnym odcinku albo w innej serii, jeśli też oglądacie. Cześć!